Cześć, witam Was w kolejnym bitewnym unboxingu. Tym razem rozpakujemy taki oto zestawik. Jest to najnowsza podstawka do już szóstej edycji Warhammera 40 000 o mianie Mroczna Zemsta. Tak, dzisiaj coś takiego się sobie rozpakujemy. Może słówko wyjaśnienia, dlaczego taki zestaw. Ponieważ w pierwszym odcinku gier bitewnych mówiłem, że mój kanał będzie się obracał wokół systemu Władca Pierścieni. No tak, ten filmik został wypuszczony około 2 lata temu. I od tego czasu sporo się zmieniło. Kilku widzów moich mnie przekonało do Warhammera. Poznałem kilku ludzi, którzy w moim mieście właśnie grają. Też zacząłem grać, spodobało mi się to. I zdecydowałem się na zakup właśnie tego zestawu. Był on bardzo atrakcyjny dla mnie. Może odwrócę pudełko i pokażę też, jak ono wygląda. Z tego względu, że miał tutaj wszystko, co potrzebuję do rozegrania właśnie pierwszej bitwy. Czyli rzeczy takie jak wzorniki, kości, rules book, w sensie księga zasad, ponieważ jestem w Warhammerze kompletnie początkującym, takie rzeczy mi się naprawdę przydadzą. Są tutaj też miarki. Miałem też poniekąd szczęście, ponieważ jak wiadomo w podstawce są dwie armie. Jedna z nich, którą miałem zamiar zbierać, czyli właśnie kosmiczni Marines z zakonu Dark Angel, byli w tym zestawie i dlatego ten zestaw był dla mnie bardzo, bardzo atrakcyjny. <clears throat> Nadmienię jeszcze, że jest to edycja limitowana, pomimo że nie ma tutaj tego jakże pięknego napisu informującego nas o tym. Jest to jednak wersja limitowana, zawiera to co wersja limitowana, tylko nie ma tego napisu, ponieważ były małe komplikacje w sklepie, ale wszystko jest tak jak w wersji limitowanej. A czym się różni wersja limitowana? Zobaczycie za chwilę. Dobrze, otwórzmy już pudełko, obejrzeliśmy je w sumie z dwóch stron. I co nam się najpierw rzuca w oczy? No tutaj dwie miarki po 18 cali, plastikowe. Taki trochę badziew, ale dla początkującego myślę, że się przyda. O właśnie, figurka kapelana śledczego Seraphikusa. Tym właśnie się różni wersja limitowana od zwykłej. Tak wyglądają części tej figurki. Detale są tu naprawdę powalające. Szczególnie te miejsca tutaj. O, tak to właśnie wygląda.
Figurka składa się z 5 części. Mam tutaj specjalnie do niej już zrobioną podstawkę. Nie trzeba będzie się bawić w robienie od nowa. Myślę, że całkiem niezła. Tak, tym się różni wersja limitowana od wersji podstawowej. Dobrze, co mamy dalej? Pierwsza wypraska, która tutaj była na górze. Tutaj widzimy... Kamera nie chce mi złapać. O, ostrości. Tutaj widzimy wyraźnie armię chaosu. Mamy tutaj plecy tył Helbruda, przód, kolejne do niego części, kultystów, wybrańców, bronie. Z tego co widzę, to tutaj tylko części do armii chaosu. Dobrze. Kolejna wypraska wygląda tak. No tutaj już mamy, o, pierwszy motor, który tu jest. Wygląda całkiem ciekawie. Tu już mamy armię Dark Angeli, Terminatorów, Skrzydło Śmierci. Co tu jeszcze? Tu już jest część do Mistrza Kompanii. Tu jego głowa. No tak to wygląda. Tak wygląda ta wypraska. Kolejne dwie wypraski już są takie same, więc opiszę tylko jedną. Tak, mamy tutaj oczywiście motor. Tu już mamy kultystów, jednego Terminatora, zwykłych Space Marine, kultystów, bronie, o, plecaczki do chaosu, części do motora. Tak to właśnie wygląda. Dobrze, oprócz wyprasek dostaliśmy jeszcze opakowanie podstawek. Duża do Helbruda, do motocykli i mniejsze do zwykłych figurek. Do tego kości. 6 zwykłych kostek i jedna kierunkowa. Że template'y, czyli wzorniki z takiego przeźroczystego, zielonkawego plastiku. Ciekawe. I lektury. Tak, książeczki, rozpakujemy je. Może teraz co mamy?
W środku. Ok. Tutaj mamy całą kartkę dotyczącą kapelana, czyli właśnie kartkę z wersji limitowanej. Z tej strony jak go złożyć. Tutaj mamy jeszcze, jak on wygląda już pomalowany. Według mnie naprawdę świetnie. I z tyłu informacje co do właśnie naszego kapelana. Dobrze, dalej. Tabele zbiorcze. Dwie wersje mamy. <clears throat> Z dwóch różnych rodzajów papieru. Tutaj mamy taki sztywny papier, fajny, a tutaj już taki no miękki. Taki, żeby komuś tylko oddać. <laughs> Kolejna to jest instrukcja, jak złożyć każdą figurkę. Całkiem fajnie, bo nie każdy początkujący jeszcze się w tym połapie. Wszystko pokazane w bardzo, bardzo przystępny sposób, jak złożyć każdą figurkę. O, tutaj widzimy, jak złożyć Helbruda. Bardzo łatwe to składanie, bo w sumie niedużo części tutaj jest. Tutaj jest. No i tyle. Dobrze, tutaj mamy taką książeczkę, jak grać. Mroczna Zemsta. Taki szybkie jakby rozegranie pierwszej takiej gry, że tak powiem. Pokazana armia, opisane wszystko. Dalej, tutaj co jest nam potrzebne, opisane armię. I mamy tutaj właśnie krok po kroku, jak rozegrać naszą pierwszą bitwę. Mamy fazę ruchu, fazę strzelania chaosu, ciąg dalszy strzelania, walka wręcz chaosu, dalej walka wręcz chaosu, rezultaty, ruch, faza strzelania. No widzicie tutaj opisany każdy krok. Mam tutaj podążać za nimi w każdym kroku, żeby podążać i wtedy tak rozegramy pierwszą bitwę. Krótki opis, trochę flufa z tego wszystkiego i misje. Mamy tutaj misje, całkiem fajne, które po prostu możemy rozegrać tutaj sam na sam.
Z tego co widzę. Samemu do rozegrania. Druga misja, trzecia, zasadzka, psioniczna burza. Fajnie możemy sobie rozegrać, przyzwyczaić się do tego, trochę się nauczyć. No i tutaj oczywiście centra hobbystyczne, jakieś tam kodeksy, oczywiście reklama White Dwarfa i pokazane, pomalowane już, złożone. Bardzo fajne figurki z właśnie Mrocznej Zemsty. Dobrze, książkę, którą zostawiłem na sam koniec, jest to Księga Zasad do Warhammera. Jest to ta mniejsza edycja. Nie wiem, czy widzieliście kiedyś taką większą, ona jest taka gruba i duża. Jest wszystko lepiej opisane. Ale to jest książka, myślę, że dla każdego początkującego ona jest naprawdę świetna. Poręczna, możemy nosić ze sobą, czytać w autobusie, w pociągu, gdziekolwiek. W wolnej chwili. No, świetna rzecz. Dlatego też właśnie zdecydowałem się na zakup tego właśnie zestawu. Ze względu również na tą księgę zasad, ponieważ nie chciałem jej kupować osobno. Nie wiem, czy w ogóle można ją kupić osobno. Tutaj wszystko było w zestawie. Taka księga zasad wydana w kolorze, co mi się bardzo podoba. Wszystko ładnie opisane, krok po kroku. Także tak to wygląda. Dobrze, czyli to już by było w sumie wszystko co do zestawu Mroczna Zemsta. Ze swojej strony mogę ten zestaw naprawdę polecić. Jest w całkiem przystępnej cenie. Chyba niecałe 300 zł wychodzi. 200, 290 jakoś tak. Taka jest cena tego zestawu. A mam tutaj naprawdę dużo. Dwie fajne armie, wszystko, żeby zacząć. Także ze swojej strony polecam zestaw Mroczna Zemsta. To było wszystko co do dzisiejszego unboxingu. Ja będę zbierał, tak jak już mówiłem, Space Marine Dark Angel. Także unboxingi tych zestawów przygotujcie się, że raczej będzie ich najwięcej. Co oczywiście nie znaczy, że będę nagrywał tylko unboxingi do Space Marine. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na mój kanał po więcej filmików. Zapraszam do oceniania filmu, komentowania na dole i zapraszam oczywiście na Facebooka facebook.com/grybitewnyadpios. Cześć!